Akacjowa trzydzieści osiem, Alejandra Meco, czyli serialowa Teresa. Co wiemy o hiszpańskiej piękności? Zobacz zdjęcia. Drugi sezon serialu Akacjowa trzydzieści osiem angażuje widzów w równym stopniu, co perypetie Manueli i Germana. To zasługa scenarzystów, którzy odejście uwielbianych bohaterów wykorzystali, by przedstawić widzom nowych inspektora Mauro i Teresę. Grają Alejandra Meco, hiszpańska piękność. Co o niej wiemy? Zobacz. W drugim sezonie z obsady zniknęli uwielbiani przez widzów German i Manuela, zaś do obsady dołączył inspektor Mauro, Gonzalo Trujillo oraz Teresa, czyli prawdziwa Kajetana. W tę postać wciela się hiszpańska piękność imieniem Alejandra Meco. Co o niej wiemy? Alejandra Meco, Teresa z serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Urodziła się dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w Madrycie, w Hiszpanii. Ma na koncie kilkuletnie angaże w popularnych telenowelach, w tym dobrze znanej widzom produkcji pod tytułem Akacjowa trzydzieści osiem oraz Sekret. Mówiąca biegle również po angielsku i nieco po francusku aktorka grała również w filmie Venus czy The Above and the Below oraz występowała na teatralnych deskach. To jej nie jedyne role, jak wskazuje serwis I M D B, Alejandra Meco jest chętnie angażowana do obsad wielu produkcji.